Hej, cześć, witajcie na kanale Slayter City TV. Ja jestem Slayter i lecimy z dosyć krótkim materiałem dzisiaj. Mianowicie ostatni film w ogóle, jaki się pojawił na kanale, to było z jakieś 2 miesiące temu. Jest to spowodowane tym, że znalazłem drugą robotę i muszę jak najszybciej uzbierać kasę na mój cel. Niestety trochę mi brakuje, więc wziąłem się w garść, znalazłem drugą robotę i teraz niestety robię po 15 godzin dziennie. No i nie mam niestety czasu za bardzo nagrywać, ale w drugiej robocie, ze względu na to, że mam trochę luźniejszy tryb, mogę pisać kod jeszcze i w związku z tym powstało nowe rozszerzenie. Nowe rozszerzenie do wysyłania wiadomości osadzonych na Discordzie, czyli innymi słowy embed. Dobra, przejdźmy do tego materiału, bo ten materiał będzie dosyć krótki. No, wstępie oczywiście otwieramy sobie Google Chrome, wchodzimy w sklep z rozszerzeniami, wpisujemy Discord Embed Sender Pro na przykład i dodajemy do przeglądarki. Gdy już dodamy, oczywiście sobie tutaj ustawiamy, żeby był zawsze widoczny. Wchodzimy. Na samym początku będziecie mieli po prostu po angielsku, nie? No ale tu na górze przyciskiem możecie sobie zmienić na polski. Jest angielski, hiszpański i jest polski język. Jak widzicie, tutaj mamy też przy okazji statystyki, ile mamy szablonów stworzonych, ile webhooków zapisanych, wybaczcie. No i ile oczywiście wysłanych mamy embedów, prawda? No i oczywiście szybkie akcje, będziemy mieli tutaj 3 szablony, które najczęściej były wysyłane, żebyśmy mogli szybko do nich wrócić w tym miejscu. No i mamy historię, oczywiście w ustawienia wchodzimy, w edytor i mamy tutaj właśnie możliwość tworzenia embeda. Ja sobie wezmę, wbiję na stronę, jak ona się nazywa? Lorem chyba ipsum, tak jest dokładnie. Żeby sobie wygenerować krótki tekst, żeby nie było, żeby to nie trwało nie wiadomo ile, więc sobie wygenerujmy obojętnie jaki, na przykład coś takiego. Dobra, i teraz tak, potrzebujemy adres URL webhooka skopiować, więc wbijamy na Discorda. Oczywiście w ustawienia albo ustawienia serwera, to już jest obojętne. Ustawienia kanału, ustawienia serwera, tak jest. No i integrację. Tutaj sobie tworzymy webhooka. Oj, wybaczcie, kurde, trochę za szybko gadam, aż się plączę w tym nagraniu, nie? Dawno nie nagrywałem. No dobra, wchodzimy w tego stworzonego, wpisujemy obojętnie, co tam chcemy.
Ojej, no co ja napisałem? Wchodzimy, znaczy piszemy, co tam chcemy. Oczywiście wybieramy kanał, test, ogólny test. No i kopiujemy adres URL. Zapisujemy. Wychodzimy stąd. Możemy sobie już spokojnie zamknąć. I teraz tak, możemy sobie dodać adres w tym miejscu od razu i nacisnąć po prostu przycisk dodaj. Lub na przykład w ustawieniach też możemy sobie dodać adres. Tutaj możemy wpisać od razu nazwę, czyli na przykład wpiszemy sobie test i wklejamy adres. Ok, mamy wszystko. Przechodzimy do edytora z powrotem. Na samym początku tutaj nam się nic nie wyświetli, musimy sobie odświeżyć listę oczywiście. Wyświetli się nam test, zaznaczamy go i tyle. Możemy sobie wybrać szablon, jaki chcemy. Są predefiniowane 4 szablony na sam początek, czyli ogłoszenie, aktualizacja, błąd, ostrzeżenie, event. Je można dowoli edytować i tak dalej. My się skupimy sobie akurat na nowym szablonie, więc możemy sobie zmienić oczywiście kolor embeda. Tutaj widzicie ten pasek. Tytuł wpiszemy sobie jakiś, na przykład tytuł. Tutaj możemy wpisać adres tego tytułu. Jak wkleimy adres, wtedy na Discordzie, jak klikniemy w tytuł, to przeniesie nas do strony właśnie pod tym adresem. Na razie sobie tego nie będziemy robić, nie ma sensu, bo bym musiał poszukać, chociaż w sumie mogę, nie wiem, mogę na przykład skopiować ten adres. Zobaczymy. Niech będzie. Tutaj wklejamy sobie treść, wpisujemy, co tam chcemy, więc sobie wkleję teraz. Ok, jak widzicie, wszystko na żywo się aktualizuje. Mamy oczywiście podstawowe formatowanie, czyli pogrubienie, kursywa, jest przekreślenie, jest też kod, który działa w taki sposób. Jak sobie zaznaczymy, możemy spokojnie sobie zmienić tą część, prawda? Mamy emoji, no i możemy też dodać link, nie? Do tego. Żeby dodać link, mogę od razu pokazać przy okazji. Tylko wezmę, skopiuję sobie jakiś adres. Tak.
Link, adres URL, wklejamy, OK, no i tutaj na przykład kliknij tutaj, nie? Jak widzicie, w podglądzie na żywo od razu się tekst przeformatował na po prostu zwykły kliknij. Tutaj nie ma podanego adresu ani nic, żeby to wyglądało jakoś w miarę normalnie. Do kolejnej zakładki, gdy sobie przejdziemy, przechodzimy sobie na autor, wpisujemy nazwę autora na przykład, URL autora też i to działa tak samo jak z tytułem, że jak klikniemy sobie na autora na Discordzie, to wtedy przeniesie nas do tej strony. Tutaj był jaki adres w ogóle wpisany? Ten, ok. To wezmę sobie, może skopiuję jeszcze raz ten adres. Ok, no i mamy tutaj jeszcze adres ikony autora, który możemy sobie spokojnie wyszukać. Na przykład, nie wiem, weźmiemy jakiś sobie obraz z Final Fantasy. Grafika. Weźmy sobie ten obraz na przykład, kopiujemy adres obrazu, wklejamy i się pojawił. Trochę czasu zeszło, ale się pojawił w końcu. Dobra, mamy dalej pola. Czym są pola? Generalnie możemy sobie wybrać presety odpowiednie tych pól, na przykład informacje o serwerze. Zastosujemy. I jak widzimy, pojawiło się fajnie sformatowany tekst i możemy sobie spokojnie tutaj wziąć to, edytować na przykład, nie? Wpisujemy cokolwiek. Możemy sobie tutaj na przykład odznaczyć, żeby nie było w jednej linii, więc to wszystko przejdzie sobie do kolejnej. Możemy robić z tym, co chcemy. Tworzyć nowy preset, nowe pole możemy stworzyć, na przykład piszemy sobie na przykład kanał, wartość, na przykład coś tam. <laughs> No nie jestem pewien. No i dobra. Tutaj sobie zaznaczymy, żeby było w jednej linii. No i mamy tutaj 4 dodatkowe pola, które możemy sobie normalnie edytować, jak będziemy tam chcieli. No i oczywiście, jeśli coś będzie nam nie pasowało i tak dalej, możemy każde z tych pól przenieść i na inną pozycję po prostu, nie?
Tak, i to było odznaczone, więc oznaczę sobie to. Właśnie. No. Dalej mamy media. I teraz tak, adres obrazka duży, więc sobie wybierzemy jakiś, na przykład ten. Kopiuj adres. No i wklejamy. Jak widzimy, od razu się pojawił. No i jeszcze jest miniaturka, możliwość dodania miniaturki też, więc sobie weźmiemy, a i moment, też jakąś fotkę z Final Fantasy, kopiuj adres obrazu, wklejamy. I tak oto mamy przygotowany embed w tym momencie. A nie, jeszcze można stopkę, zapomniałem całkiem o tej stopce. Dobra, teraz możemy sobie na przykład napisać coś takiego. No i jakby to mogło być inaczej, żeby nie było na przykład jeszcze ikony tej stopki, prawda? Więc sobie weźmy jakieś, nie wiem, z miniatury może adres ten sam. Moment. Skopiujemy i wklejamy. No i się pojawiło. Mamy tak, awatar, miniaturka, duży obraz, no i jeszcze ikona właśnie stopki. Możemy też dodać timestamp, żeby pokazać dokładny czas, w którym został stworzony ten embed. Mamy tutaj już wszystko zapisane, tak jak chcemy i spokojnie możemy teraz wysłać na kanał tak właśnie skonstruowany embed. Więc wysyłamy. Mamy komunikat, że został wysłany. Oczywiście mamy też powiadomienie z Discorda. No i jak widzimy, tak oto ten embed się prezentuje. Można go dostosowywać do swoich potrzeb, do swojego kanału, do swojego serwera. Więc myślę, że dosyć przydatne to rozszerzenie będzie. Szczególnie, że dobra. Szczególnie, że te szablony, właśnie, jeszcze nie zapisałem. Szablony można sobie spokojnie zapisać. Moment, zapiszmy to. Testowy szablon. Ok, szablon zapisany i to wszystko będzie się znajdowało właśnie w zakładce szablony. Mamy testowy szablon. No i mamy też przy okazji historię wysłanych embedów.
Jeśli ten szablon będzie właśnie zapisany, jego sobie spokojnie możemy podejrzeć tutaj, możemy sobie załadować jego do edytora. Tutaj oczywiście nam się zmienią statystyki, mamy teraz 5 szablonów, oczywiście jeden wysłany, no i tutaj mamy testowy szablon, który był wcześniej wysłany i możemy spokojnie szybciej do niego sobie przejść z poziomu właśnie pop-upa oraz wysłać jego jeszcze raz bez przechodzenia już do edytora, więc jak sobie naciśniemy to, to embed od razu zostanie wysłany właśnie na kanał właśnie, na Discorda, prawda? No i to by było chyba na tyle, tak mi się wydaje. Dzięki wielkie za uwagę. Oczywiście linki wszystkie są w opisie pod filmem, więc zachęcam do wypróbowania tego rozszerzenia. Oczywiście rozszerzenie będzie cały czas też wspierane, będzie naprawiane, będą naprawiane błędy i tak dalej. Dobra, dzięki wielkie jeszcze raz, trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!
Komentuj, lajkuj, dołącz do naszej społeczności. Twoje wsparcie to dla nas największy skarb. Razem możemy osiągnąć wszystko. Slayter City TV to nasz wspólny start.